Pani Maria poprowadzi spotkanie, a bohaterem dzisiejszego dnia pani Krystyna Szwed.
To jest zespół y, solo.
Obojętne.
Marek Sołtysiak z Opola.
Może zacznę od tego, że krótko Krystynę Szwed, która jest bohaterką naszego spotkania, krótko przedstawię. Krystyna Szwed urodziła się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku w niewielkiej miejscowości na Mazurach, mianowicie w Korsze. Tam też, w tych pięknych Korszach, spędziła swoje dzieciństwo i tę najwcześniejszą młodość. Skończyła szkołę zawodową, ale marzyła cały czas o tym, żeby ukończyć szkołę plastyczną. Jednak y, sytuacja rodzinna, zwłaszcza materialna, po prostu jej no, na to nie pozwalała. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku y, przyjechała do Krapkowic, osiedliła się, jak sama mówi, i chyba na dobre, ponieważ, jak sami widzicie, jeszcze obecnie tutaj w Krapkowicach mieszka i jak sama twierdzi, nie planuje wyprowadzenia się stąd. W tysiąc, już tutaj w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku kończyła technikum odzieżowe, rozpoczęła działalność gospodarczą, to chyba tak można powiedzieć, po prostu zaczęła projektować odzież do sklepu, a potem sama też tę odzież szyła. I to w zasadzie pozwalało jej chociaż trochę realizować te plastyczne marzenia. W, tysiąc, w roku dwa tysiące dziesiątym wstąpiła do Pasji i tutaj już tak na dobre, można by powiedzieć, realizowała się jako artystka, jako malarka i jako poetka. W ramach właśnie Stowarzyszenia Pasja brała udział w różnych wystawach i zbiorowych, a także indywidualnych. W ubiegłym dwa tysiące szesnastym roku wystawiła swoje obrazy w Galerii Studnia. Tam też odbył się wieczór poetycki zatytułowany A poezja maluje obraz.
Jako poetka na zewnątrz zaistniała we wrześniu dwa tysiące czternastego roku w klubie artysty w Opolu i tam odbył się wernisaż wystawy i właśnie wieczór autorski w ramach Stowarzyszenia Mój Duch Przyjazny. Od tego czasu pani Krystyna jest także członkiem tego właśnie stowarzyszenia. W dwa tysiące szesnastym roku, już ponad, pod koniec tego roku, wydała swój debiutancki tomik wierszy, czyli można by powiedzieć, że stała się taką prawdziwą poetką, bo każdy z nas może kupić, pożyczyć ten tomik i po prostu przeczytać. Promowała, można by tak powiedzieć, ten tomik w lutym dwa tysiące siedemnastego roku w filii biblioteki w Krapkowicach na ulicy Sienkiewicza. Tam odbył się też wieczór autorski i wystawa obrazów. Wieczór autorski na ulicy Sienkiewicza odbył się też pod takim, można powiedzieć, pięknym hasłem, pięknym tytułem Te i inne obrazy z życia poezją malowane. Tam ten właśnie wieczór poezji i wystawę obrazów organizowała biblioteka, tak jak i tym razem, i właśnie Uniwersytet Trzeciego Wieku. Muszę to powiedzieć, bo jestem właśnie członkiem tego uniwersytetu.
Jak najbardziej.
Pani Krystyna ma jeszcze, można powiedzieć, może już nie na warsztacie, bo już w zasadzie skończone dwa utwory, które literackie, które chciałaby wydać. Mianowicie jest to powieść autobiograficzna zatytułowana On i Ona, a także tomik wierszy, także z tekstami prozatorskimi, z pachnącą różą na spotkanie pięknych.
Wystarczy, że spojrzę gdzieś tam i zaraz mi się tworzy jakiś cały przed oczami obraz i już bym chciała go namalować. I często też tak robię, że przychodzę do domu i, i, i mam warunki na to. Jestem teraz sama w domu, także nie ma jakichś takich no, przeciwwskazań, obowiązków, nawet zaniedbuję te swoje, ale <laughs> malowanie czy pisanie jest najważniejsze i to najpierw to zrobię, a później nadrabiam to, co muszę. A kiedyś była to architektura. Ludzie, człowiek, zwierzęta. Malowałam dużo o, o twarze. No, to, a to były rysunki tylko ołówkiem. Nie? Dopiero tutaj, jak przyjechałam do Krapkowic, to tutaj zaczęłam malować węglem. Też właśnie tam są w drugiej sali obrazki z tych moich pierwszych y, mojej twórczości. A tak jak mówię, to było oprawiałam sobie w taką rameczkę y, y, paspartu, a teraz no już są te obrazy, nie? Ale to wszystko inspiracja bierze mi się z mojego życia, z mojego otoczenia i, i to tak To, co czuję w, w moim wnętrzu. Nie kopiuję obrazów.
Jaką techniką są malowane te obrazy?
Obrazy, pierwsze to były szkice, teraz maluję węglem, najpierw ołówkiem, później węglem, później pastele, suchą pastelę łączę z węglem. Robię to wszystko palcami, to są moje ręce od tego, nie? Czasem mocno poniszczone, <laughs> ale... No i to, to, to tylko tym. Próbowałam akrylem, ale nie, nie, nie bardzo. Akrylem pomalowałam bluzkę, którą mam na sobie. Ale na, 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 na papierze, na, na tym nie bardzo. Nie, nie tego, nie wychodzi mi to. Nie pasjonuje mnie to może, nie? Bardziej właśnie węgiel, pastela sucha. Rysuję i składam. Ostatnio mi się ich nazbierało, przeliczyłam <laughs> siedemdziesiąt obrazów. Takich tych rysunków A trzy lub siedemdziesiąt na pięćdziesiąt, które właśnie są tam w tym plastyku, w tym na ścianie. One są bez, bez ram, nie? Tylko same, same rysunki.
Proszę, jeszcze mnie to bardzo ciekawi, że tak, tu powstają obrazy, tu poezja, tu wiersze. Czy obraz jest inspirowany wierszem, czy wiersz obrazem? Czy to, co pani chce powiedzieć w wierszu, mówi pani też w obrazie? Albo tematyka całkiem inna?
Czasem, czasem tak, to się łączy, bo to, co piszę, i ja myślę, że później to, co widzę też, nie, to mi się to razem gdzieś to łączy i, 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 i gdzieś z wnętrza to wychodzi, bo wystarczy, że spojrzę, no nie, robię zdjęcia, bo robię zdjęcia sobie, gdzieś chodzę i różne zdjęcia robię i z tych, na tych zdjęciach też się inspiruję, bo spojrzę, ale nie, nie rysuję całości, tylko wystarczy mi ten pierwszy moment, złapać ten wątek, nie, taki i już rysuję. Z pisaniem też jest tak, nie? Że jakiś tam, to jest troszkę inaczej, nie? Było, no takie troszkę miałam, był taki etap w moim życiu, że był, to dość długi, że był smutny, nie? A teraz piszę o miłości, nie? Także, bo też tą miłość przeżyłam. I myślę, że chciałabym się dzielić, bo czasem słyszę, czy w pracy, bo akurat też pracuję z ludźmi, przychodzą i słyszę bardzo często, że nie wierzą w miłość, że jej nie ma, że, że to tylko na filmach, nie? No nieprawda, <laughs> bo ja tą miłość przeżyłam i przeżywam i, i, i ją dostaję od innych ludzi. Ona jest, na pewno nie ma jej aż tak, chciałabym więcej, nie? Ale ona jest i to mi wystarczy.
W rozległej przestrzeni błękitnego nieba, w zamyślonej postawie, twarz zbladłą nieco, jak biały puch delikatną. Niewyraźny wyraz twarzy przekwitłego kwiatu, przymknięte oczy, wszystko zobaczyć zdawać się mogły. Triumfujące powieki ruchem y, nagłym, gestem gwałtownym nadmiar zmęczenia dotknął radości uwielbieniem błękitnego nieba.
Pięknie. Brawo. Brawo dla Aleksandry. Brawo. Tak jak twoja interpretacja. Jak potrafisz, to jest twoja interpretacja.
Krzyczę, żeby zapomnieć. Krzyczę i wołam. Dziękuję za dobre słowa. Jestem w ciszy, słyszę swój głos. Odpowiadam. Otulam się sobą, kołyszę się do snu. Już nie krzyczę, jestem tu, otulony nieznanej mi prawdy, wrażliwości i piękna. Już nie wołam, zagubione myśli odnalazły się i ciepłe słowa.
Dziękuję. Byliście świetni. No i co? Można było? Można.
A to jest tempo bez przygotowania.
Bardzo właśnie chciałam.
Tak. Także brawa.
Dziękuję. I jeszcze raz brawa.
Raz, raz. Marzenia przyszłej radości. Liczę na przychylność nadejścia wyłuskanej radości, z mgieł wynurzonej, wydobytej z ciemności. Żeby wystroić się, pięknie wyglądać jak królowa siedemnastu wiosen, tańczyć całą noc przy blasku księżyca na równinach miłości. W ciszy zadowolenia przyszłego czasu drogą nieznaną iść w prawdziwej radości.
Brawo.
Wciąż żywa, z wyrazem niemocy, słodkiej rezygnacji, energiczne poruszenie ciała czy ducha mistyfikacji. I zmysły zaczęły pić z kielicha przeszłości, rozpaczy i łez, zapomnienie wszelki cień nadaje.
Błądzą słowa, ciche słowa, zabłąkany w duszy ból. Wiele jest dróg, ta jedna gwiazdę przypomina.
Na pewien czas gaśnie i znów zapala się. Życie nie stoi w miejscu. Na pewno poczujesz jego moc rozjaśniania duszy. Możesz sprzeciwi- sprzeciwiać się tej nadziei. Będzie ci trudniej. Uczyń z prostej prawdy słowa połączone w całkowicie nową rzeczywistość.
Zatrzymam swoje szczęście. Kwitnący, delikatny kwiat w ogrodzie, źdźbło trawy na łące, śpiew ptaków i głos pszenicy. Rosą pokryta trawa, rankiem zapach czuję jeszcze i słońce jak wschodzi na niebie widzę. Odbiję się wysoko, w głąb obłoków, zatrzymam swoje szczęście.
Księżyc i kolory nieba. Niebu zgaszonych barw srebrzysty księżyc dodał olśnienia na pewien czas. Księżyc i kolory świetliste mieniące się. Jaki jest wspaniały, ekscytujący pomiędzy ogromu rozsianych na niebie gwiazd i jaki jest ważny nocą. Oczarowany wzrok nieco żeglował w odcieniach pomieszanego granatowego nieba z odcieniem błękitu. Kolory nieba intensywnie nabrały swej barwy pięknej, niepowtarzalnej dla oka tej nocy.
Pragnienie. Z całkowitym zaufaniem niepojęta pasja tworzenia. Pragniesz, jak skrzydła anioła mieć, jak legenda być, ponad ból się wznosić. Pragnienie. Nawet gdy przychodzisz właśnie dlatego, że jesteś, odchodzi nadzieja wszystkiego. Niepojętą, żądną miarą chcesz pragnienie spełnić. Jedyne. Nawet nie wiesz, czy tak naprawdę wart jesteś tego. Pragniesz i bierzesz. Chcesz i masz.
Ja może jeszcze Państwu bym na koniec przeczytała wiersz taki poskładany z różnych wierszy. Światło. Tęczowe kolory. Pozwalam im przemówić. Kiedyś, teraz, a może w przyszłości. Spełnieniem staną się moim. Bardziej w barwach słonecznych, wypływające z głębin tajemniczej świątyni duszy, poruszone największą sztuką wędrówek wielkości, rozsypane życia natchnieniem. To prawda, co człowiek może uczynić pięknego słowem. Słowa w głębokiej ciszy kwitną, napełnione zdarzeniem, pewnością spotkania. I serce daje znać o sobie. Zamknięte drzwi otwiera dla wielu serc. Słowa, moje słowa, docierają do wnętrza Twego na chwilę. Dziękuję Państwu bardzo za spotkanie.
Proszę Państwa, przepiękne popołudnie z poezją. Kiedy łzy turlały się po policzkach, a deszcz bębnił o szyby, to wtedy wiedziałam, że jestem smutna. I to nic na niby. Kiedy jesteś smutna, przelej to na papier. Wtedy świat się stanie jaśniejszy i ludzi odbiera się łatwiej. Poezja to nasza matka. Kiedy jest ci źle, sięgnij po tomek poezji. Przeczytaj, pomyśl, a później wszystko potoczy się dalej, dalej i znów będzie następny raz. Proszę Państwa, kończąc to dzisiejsze spotkanie, zapraszam jeszcze na zwiedzenie wystawy pani Krystyny Szwed, a dla mnie to jeden z najpiękniejszych wierszy, które sobie upodobałam. Jest to wiersz pod tytułem Nad brzegiem rzeki.
Bo tu wszystko widzę w tym wierszu. Tu wszystko jest pokazane. Tu w ogóle nie muszę myśleć. A zaczyna się tak. Kwitło i jaśniało, radość słońca tryskała w błękicie nieba. Pomieszane światło oślepiało wspomnienia. Pachniało niebo świeżością chwili. Ptaki śpiewały w obłędzie, wznosiły się wysoko w głąb obłoków. Pszczoły wybiegały z ukrycia radośnie, pokrywając bukiety kwiatów polnych dzikie, rozległe, w nektar obfite, karmiły owady nad brzegiem rzeki. I myślę, że nasza lokalna pisarka, poetka, bo będzie pisarką, poetka i malarka, dalej pójdzie tą drogą, będzie tworzyła ku pokrzepieniu serc, już nie jako Sienkiewicz, tylko jako Krystyna Szwed. Dziękujemy bardzo, dziękujemy.
Ja chciałbym z góry, z góry Państwu podziękować za zaproszenie, przede wszystkim Krystynie.
Mamy tu panów.
No i muszę Państwa zmartwić, jeszcze nie skończyłem grać, więc Wy będziecie zwiedzać, oglądać te fantastyczne prace. Jeżeli będziecie chcieli ze mną najbliższe dwa utwory, chociaż po fragmencie zaśpiewać, będzie mi niezmiernie miło. Postanowiłem, żeby Krystynie troszeczkę przybliżyć stepy akermańskie, a może i nawet bliżej, dlatego że chciałem wykonać utwór, który w polskim tłumaczeniu brzmi Ataman i wykonuje go Jan Kondrak, który za którymś razem, słuchając mojego wykonania, powiedział: dobra stary, możesz to od czasu do czasu zaśpiewać, więc pozwolę sobie z dedykacją dla naszej gwiazdy dzisiejszej. Jak do rwącej rzeki precz kozacy pchnęli, precz kozacy pchnęli, sto tysięcy koni w cwał i pokryły pola, i pokryły brzegi, setki porąbanych i poprzestrzelanych ciał. Miło, bracia, miło, miło, bracia, żyć, Z naszym atamanem nie ma co się martwić nic. Ataman wie dobrze i wybiera mądrze. Szwadronami w konie zapomnieli o mnie wnet. Mają przydział doli tej kozackiej woli. Mnie pylista ziemia, rozpalony gorzki step. Luba bratcy, luba, luba bratcy żyć. Z naszym atamanem nie przygodится tu żyć. Ech, ta pierwsza kula, ech, ta pierwsza kula, ech, ta pierwsza kula, koń się o nią potknął sam. Ech, ta druga kula, ech, ta druga kula, ech, ta druga kula, co ją w sercu nosić mam. Miło, bracia, miło, miło, bracia, żyć. Z naszym atamanem nie przygodится tu żyć. Żonka się posmuci, za koleżką rzuci, za innego wyjdzie, pamięć o mnie przyćmi dal. Tej wolności szkoda, gdy się po niej rzeka szkli. Szkoda ostrej szabli bułanego konia żal. Miło bracia, miło, miło bracia żyć. Z naszym atamanem nie ma co się martwić nic. Miło bracia żyć.
Ludzie mówią nie płacz, a balonik hen. Proponuję, żebyśmy wieczór zakończyli. Wczesny wieczór. Wczesny, wczesny popołudniowy wieczór utworem, który napisał genialny człowiek, chociaż to Rosjanin. Płacze dziewczynka, balon uciekł jej i ludzie mówią nie płacz, a balonik hen. Ludzie mówią nie płacz, a balonik hen. Płacze dziewczyna, chłopca trzeba jej. Ludzie mówią nie płacz, a balonik hej. Ludzie mówią nie płacz, a balonik hej. Płacze kobieta, mąż zostawił mnie. Ludzie mówią nie płacz, a balonik hej. Ludzie mówią nie płacz, a balonik hej. Skoro była już reklama, to powiem Państwu w ten sposób. Jeżeli nie kupicie tutaj mojej płyty, i zróbcie tak, nie kupcie tutaj. Pójdźcie do Pasji. Bądźcie tam przy studni. Tam jest cena dokładnie ta sama. Tylko że postanowiliśmy, że znaczna część z tej kwoty idzie na wsparcie fundacji, stowarzyszenia, które tutaj u Was jest. Płacze staruszka, mamo szkoda łez, a balonik wróci i niebieski jest. A balonik wróci i niebieski jest. Tańczmy, póki dzieci będą pytać, jak to jest. Tańczmy, to miłości kres. Dziękuję Państwu bardzo.
Na poczęstunek, na kawę, ciasteczko, tam wyłożone są i prosimy zwiedzać tę wystawę.
Balon uciekł jej i Ludzie mówią nie płacz, na balonik hej. Ludzie mówią nie płacz, na balonik hej. Płacze dziewczyna, chłopca trzeba jej. Ludzie mówią na balonik hej.